Cześć, tu Snafiy, witam na moim kanale. Za nami mecz z PAOkiem w Lidze Europy. Dość przeciętny mecz. No to co, trzy dwa jeden. Zaczynamy. A więc cóż, PAOK, drużyna z Grecji. Nie jakieś tam wyżyny europejskie. No i co, no gramy przeciętny mecz u siebie na Old Trafford. Mnie ten mecz osobiście nie porwał przed telewizorem, ale widziałem też widzów na trybunach. Ten mecz również nie porwał. No bo co tam miało porwać tak naprawdę w takim meczu? Graliśmy, żeby grać, graliśmy, że jakoś to będzie znowu. Graliśmy, że no jakoś te, te bramki musimy strzelić i no musimy ten PAOK pokonać, tak? Ale no znowu, no kupa niedokładnych podań. Z takimi, z, z, taki, z, z takimi drużynami jak PAOK, no to nie powinniśmy tak grać, tak? No, w ogóle z żadną drużyną nie powinniśmy tak grać. Ale już mówię, no to, to, to nie jest jakiś potentat europejski. Ale to kolejne niedokładne podania, kolejna jakaś nonszalancja w tym wszystkim. Yy, przekombinowanie w ogóle tych akcji, zamiast grać prostą piłkę po prostu. Prostą piłkę i stwarzać sytuację i strzelać na bramkę. A tak naprawdę to na dobrą sprawę w pierwszej połowie nawet żeśmy poważnie bramkarza nie przetestowali drużyny yy, PAOK-u. Co ja mówię poważnie? My żeśmy go praktycznie w ogóle nie przetestowali. Bo te jakieś akcje, które stwarzaliśmy, to one w ogóle nie kończyły się strzałami na bramkę tak naprawdę. Więc no, bramkarz tak naprawdę, no to no nie miał co tam robić za wiele. Natomiast Onana jednak tam musiał, musiał coś wybronić i jedną taką fajną miał naprawdę interwencję z, z dystansu, gdzie tę piłkę wyciągnął. No, no tak nie można. Nie można dopuszczać zawodnika drużyny przeciwnej do, taki, do takiego strzału, tak? Yy, nie wiem. Naprawdę. Yy, ja wiem, może powiedzieć, że się czepiam, ale no ja, ja patrzę na tego Dalota, no ja nie wiem, do cholery jasnej, ja nie wiem, co on tam w ogóle robi, po co on tam gra w ogóle w tej drużynie, naprawdę, nie wiem. Ja go tam w ogóle w tej drużynie nie widzę. Nie wiem, może nowy trener zrobi z niego coś innego. Może jakoś go inaczej, że tak powiem, nastawi, przestawi, ustawi. Nie wiem, liczę, że nie będzie miał forów tylko dlatego, że jest Portugalczykiem. Naprawdę. To, co wczoraj wyprawił, to znowu jakieś... Tu sobie nie radził na tym skrzydle. Tu znowu nawet nie potrafił piłki w ogóle głową wybić. Znowu wyszedł na lewej stronie. I znowu mi się bardzo, ale to bardzo nie podobał na tej lewej stronie.
Ech, wiecie, no, ogólnie nie będę omawiał dzisiaj wszystkich zawodników, bo no mówię, nie ma sensu, to jest przeciętność. Yy, I tyle, no. Rasmus Højlund, no, po pierwsze nie dostawał podań, yy, a po drugie sam jakoś też słabo wyglądał ogólnie, sam jakoś nie był taki yy, aktywny. Ogólnie nasza ofensywa, to, to powiem tak, ja powiem krótko. Ten mecz miał jednego bohatera. Jednego bohatera, który zasługuje na najwyższe słowa uznania. Był nim, był nim Amad Diallo. Naprawdę brawo chłopaku i tutaj, wiecie, pierwsza bramka, no najniższy na boisku, najniższy na boisku praktycznie, strzela bramkę głową. Później mamy, wiecie, kilka różnych innych akcji. No to chłopak próbuje, dwoi się i troi. No widać, że ma ten luz w grze, ma tą szybką nogę, wiecie, z piłką. I no, zawodnicy nie są w stanie, wiecie, za nim nadążyć, nie są w stanie się zorientować, co on zrobi nawet. Była tam sytuacja, gdzie, no nie wiem, ja myślę, że tam można to było podciągnąć pod karny mimo wszystko. V A R, V A R uznał inaczej, ale no jak dla mnie tam gościu wparował po, po to, żeby powstrzymać yy, Amada w polu karnym. Wparował, wparował w niego ciałem po to, żeby powstrzymać Amada, bo tam nie było mowy już, yy, wiecie, o przejęciu piłki, bo tą piłkę już dawno sobie Amad gdzieś tam dziubnął. Zawodnik był spóźniony, on tylko chciał go po prostu zatrzymać. No ale dlatego ja mam tu wątpliwości, nie wiem, piszcie w komentarzach, jak wy to widzieliście, ale ja mam naprawdę wątpliwości co do, co, co do tej sytuacji. No i co? Yy, później dalej była ta przeciętność i tylko ten Amad gdzieś się tam starał naprawdę przeprowadzać te akcje, starał się walczyć, yy, starał się pokazywać do piłek. Yy, był w ogóle chętny, żeby te piłki dostawać, pokazywał się cały czas. No i co, mamy sytuację taką, że PAOK ma piłkę, no Amad, to dużo nie myśląc, no wparował w tego gościa, odebrał mu tą piłkę, yy, ładnie się z tą piłką zabrał przede wszystkim, ładnie się zabrał, nie przewrócił się tam jak niektórzy zawodnicy sobie to zrobili. Utrzymał się przy piłce, przyspieszył, złamał do środka, na lewą nogę. No i co? Łupnął na bramkę, bramkarz nie miał szans. Silne uderzenie, dobre technicznie. Bramka, dwa do zera. No, jeden zawodnik sam nam wygrał mecz. Mówię, no, jeśli kogoś po tym meczu można e, e, wyróżnić, to jest Amad. A są jeszcze tacy zawodnicy, do których nie można mieć jakichś tam większych zastrzeżeń, pewnie po dzisiejszym, e, po wczorajszym meczu, przepraszam. Jest to Onana, który no, dwie bardzo groźne sytuacje nam wybronił. Jedna to no, silny strzał, druga no to trochę też tam e, zawodnik z PAOK-u źle strzelił, no ale znalazł się tam, gdzie powinien i, i tą piłkę wyłapał. To była piłka z jedenastego metra.
E, kto jeszcze? Na pewno nie miałbym jakichś zastrzeżeń większych do Mazraouiego, tak, który zagrał kolejne dobre zawody. Nie mam do niego zastrzeżeń, bo naprawdę zagrał kolejne dobre zawody, ale on już na to tego przyzwyczaił, że to jest naprawdę bardzo udany transfer. No Evans też dawał radę, mimo wieku, mimo tych trzydziestu sześciu lat, naprawdę dawał radę. Yy, kogo można jeszcze wyróżnić? Ja bym wyróżnił mimo wszystko Casemiro, no. Yy, starał się tam pchać do przodu yy, te piłki, starał się pokazywać yy, w akcjach ofensywnych. Miał też fajne yy, dogrania, wrzutki. Chociaż też błędy mu się też zdarzały. Też. Nie mówmy, że nie. No ale starał się, wyglądał na zawodnika, któremu zależy, któremu bardziej zależy niż, niż niektórym innym zawodnikom. No bo wiem, no Garnacho grał swoje. Eee, jeśli chodzi o Bruno, no nasz kapitan, no nie, nie porwał mnie wczoraj i, i tyle. I, i nic więcej o nim nie powiem, po prostu no. I ile można wałkować to samo tak naprawdę, te jego dośrodkowania rzutów rożnych, gdzie po prostu piłka w ogóle nie dolatuje, do, nie, prze, nie, nie przechodzi pierwszego zawodnika w ogóle e, drużyny przeciwnej. No. Także no, ja to już wolę przemilczeć tak naprawdę. No i no cóż, no, no tak to wszystko właśnie wyglądało, że mieliśmy jednego Amada Diallo, który ciągnął cały ten zespół za uszy, ciągnął ich do przodu, zachęcał do ofensywnej gry, zachęcał do kombinacyjnej gry, no, pokazywał się, no sam tam, mówię, ma szybką nogę, zawodnicy PAOK-u nie bardzo się orientowali, co on chce zrobić i zanim się zorientowali, to on już gdzieś tam ich wyprzedzał. Już gdzieś tam był z innej strony. Mówię, tam chyba był jednak moim zdaniem ten faul w polu karnym, no ale no, sędzia podjął decyzję taką, jaką podjął. No mówię, jeden bohater, paru, których można wyróżnić, między innymi, jak mówiłem, Onana, Mazraoui i no mimo wszystko Casemiro. A tak, no to no nie wiem, no Ugarte nie zachwycił mnie, no wspierał się dzisiaj faulami, żeby w ogóle piłkę przejąć, bo bez tego jakoś nie, nie mógł fizycznie się tam wedrzeć. No nie. Wszedł Rashford, to nawet nie wiedziałem, że on w ogóle wszedł na boisko tak naprawdę. Gdzieś to, to, to wszystko, wszystko inne to było takie, no, no mówię, ja nie widziałem zaangażowania drużyny na sto procent. Yy, oni grali po prostu, że no takim podejściem, że w końcu musimy przejść coś strzelić. No mówię, pierwsza połowa dramat, tak naprawdę dramat, ta pierwsza połowa. Mówię, żeby nie ten Diallo, to by tam w ogóle już, już nie było, nie, nie było żadnego promyczka światełka w tunelu. Pierwsza połowa dramat, druga trochę lepiej, no druga zaczęliśmy bardziej atakować bramkę i strzelać na tą bramkę, bo mówię, w pierwszej nawet nie, nie przetestowaliśmy bramkarza. Oni naszego tak, my ich nie.
Ej, no i co, no, no, dru no druga lepiej, tak yy, widać yy, Ruud yy, przestał być yy, miłym kolegą i, i musiał coś tam im powiedzieć ze słowo trzy dwa, takie bardziej dobitne, no i, i wyszliśmy na drugą połowę z nieco innym nastawieniem, czego no może by powiedzieć są skutkiem te dwie bramki, ale tak naprawdę jedno dośrodkowanie i strzał z główki, no to, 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 to jest akcja zespołowa, ale później znowu zaczęło się to dziać takie, żeby a, aby nie przegrać i te jeden zero chociaż dowieść. I no i no jedynie, jedynie całe szczęście ten nasz Amad no nie wytrzymał takiego grania po prostu i, i sam ruszył na przeciwnika, odebrał piłkę, wziął sprawy w swoje ręce, strzelił na dwa zero. I naprawdę brawo, zawodnik meczu i, i, i oby tak dalej, oby tak się nam dalej rozwijał i on musi grać. Moim zdaniem musi, ale to musi wyjść na prawej stronie w meczu z Leicester. No musi wyjść, ja sobie nie wyobrażam, żeby on nie wyszedł w podstawowym składzie na mecz z Leicester. I tak samo nie wyobrażam, nie wyobrażam sobie, żeby nowy trener yy, Amorim nie docenił go, yy, docenił, nie docenił jego starań, jego postawy i na meczach, i w treningach jego nie wystawiał. To jest naprawdę nasze jedyne światło w tunelu, jedyny zawodnik, który ciągnie nas, naprawdę nas ciągnie i no, jak idzie, to trzeba na niego stawiać. A teraz powiem coś takiego może mało popularnego na koniec. Yy, pewnie, pewnie sporo, sporo na wyrost. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że to jest sporo na wyrost, bo już mieliśmy przebłyski różnych zawodników, ale na to, co teraz patrzę, na to, na jego zaangażowanie tego naszego yy, Amada, yy, na to w ogóle te jego umiejętności, te jego, jego lekkość z piłką, jego piłka w ogóle w grze nie przeszkadza, ani w biegu nie przeszkadza ta piłka, w grze, ani w grze, ani w biegu, ani w dryblingach, ani w niczym takim. On się po prostu cieszy grą. Więc uwaga, powiem te niepopularne słowa. Może się, może się ze mną zgodzicie, nie wiem. Na dzień dzisiejszy, jeśli ja miałbym przydzielać numery, rozdawać numery, to jedyny zawodnik, który zasługuje, tak naprawdę zasługuje na numer siedem w tym momencie, to jest Amad Diallo. Wiem, może się z tym nie zgadzać, szanuję to, ale jak dla mnie to jest jedyny zawodnik na dzień dzisiejszy, powtarzam, który zasługuje na koszulkę z numerem siedem. Ja, ja w zasadzie wierzę w to, że jeśli będą go omijały kontuzje, wiecie, pu, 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 wypluć, jeśli będą go kontuzje omijały, no to będzie nam się rozwijał i on naprawdę może kiedyś ten numer siedem dostanie. Jeśli, jeśli w końcu się Mounta pozbędziemy, bo jeśli on będzie łapał kolejne kontuzje, no to nie wyobrażam sobie, żeby on tutaj został. Na razie wrócił po kontuzji, ale nie, nie, nie wiemy na jak długo. Jeśli siódemka się zwolni, Powinien dostać ją, jak dla mnie, na dzień dzisiejszy Amad Diallo. No chyba że ktoś tam jeszcze przyjdzie, jakiś super zawodnik, może nie wiem, no. Ale dla mnie ten chłopak zasługuje samym tym swoim charakterem. On po prostu na treningach też ciężko pracuje. Sam Ruud van Nistelrooy potwierdził to we wczorajszym wywiadzie pomeczowym na stadionie, że no, to, to jest naprawdę zawodnik, który chce pracować i który cały czas pracuje, któremu jest wciąż mało treningów, wciąż mało jakichś tam doszlifowywania różnych zagrań i różnych strzałów. Także no, to jest, mówię, to jest nasze światło w tunelu. To jest taki drogowskaz dla, dla, dla reszty zawodników. Co znaczy Manchester United? Jak powinno się w takim Manchesterze United grać? Jakie powinno się mieć podejście na boisku? Bo niektórzy to naprawdę wczoraj troszkę przeszli obok meczu. I, i wiecie, no mówię, nie będę tutaj już się jakieś indywidualne rzeczy wgłębiał, no bo nie ma sensu, nie ma sensu. Przed nami mecz z Leicester i no ja liczę, że do Leicester podejdziemy w zupełnie innym nastawieniu. I przede wszystkim liczę, że na prawej stronie wyjdzie Amad Diallo. Ja sobie tego nie wyobrażam, żeby było inaczej. Jeśli jest zdrowy w stu procentach, musi wyjść. Musi wyjść i koniec. I co jeszcze cieszy na sam koniec, yy, tak powiem? No to, że jednak yy, Onana, no to jak to się mówi, dojeżdża poziomem do bycia zawodnikiem Manchester United, że w tym sezonie ma, ma wysoką formę po prostu, no. Ma wysoką formę i to widać. No. I tyle. Jeśli wam się podobało, zalajkujcie, bo wiecie, lajki jakoś tam działają, te algorytmy podobno. Subskrybujcie, jeśli tego nie robicie, a chcielibyście i lubicie taką formę. Piszcie w komentarzach o tym meczu, jak wy to widzieliście, o ile oglądaliście. Trzymajcie się, na razie. Hej!